Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy siódmej. Temat: Funkcje rolnictwa i czynniki przyrodnicze jego rozwoju. Zadania rolnictwa. Rolnictwo, zaliczane do pierwszego sektora gospodarki narodowej, obejmuje uprawę roślin oraz hodowlę zwierząt. Jego nadrzędnym celem jest produkcja żywności, dostarczanie jej mieszkańcom kraju, paszy dla zwierząt oraz surowców przemysłowi przetwórczemu. Produkcja rolna dzieli się zatem na roślinną i zwierzęcą. Uprawa roślin dostarcza między innymi ziarna zbóż, warzywa i owoce. Dzięki hodowli zwierząt otrzymujemy przede wszystkim mięso, a ponadto mleko, jaja, tłuszcze, skóry i inne. Rolnictwo ma znaczący wpływ na przekształcanie naturalnego krajobrazu na krajobraz rolniczy, dominujący obecnie w Polsce. Czynniki przyrodnicze rozwoju rolnictwa. Funkcjonowanie rolnictwa zależy od wielu czynników. Bardzo ważną, jeśli nie najważniejszą rolę odgrywają uwarunkowania przyrodnicze. Są to ukształtowanie terenu, opady atmosferyczne, jakość gleby, klimat. Ukształtowanie terenu Polski sprzyja rozwojowi rolnictwa. Znaczna część kraju leży na obszarze Niziny Środkowoeuropejskiej, na której przeważają tereny płaskie i pofałdowane, sprzyjające rolnictwu, zarówno uprawie zbóż oraz hodowli zwierząt. Ukształtowanie terenu ma również wpływ na prowadzenie zmechanizowanych prac polowych. Klimat wpływa na rolnictwo Polski głównie poprzez dwa składniki: opady atmosferyczne i temperaturę powietrza. Opady atmosferyczne są zróżnicowane i wynoszą rocznie od pięciuset do sześciuset milimetrów w środkowej Polsce, siedemset milimetrów na pobrzeżach, pojezierzach i wyżynach, a nawet tysiąc dwieście milimetrów w górach. Opady związane są z klimatem umiarkowanym terenów środkowoeuropejskich, na których leży Polska, przemieszczaniem się frontów atmosferycznych, mas powietrza znad Atlantyku, które niosą często liczne opady deszczu. Jednak rozkład opadów w ciągu roku jest nierównomierny. Uprawom zagrażają okresowe susze, bardzo gwałtowne zmiany pogody, które mogą przynieść grad i silne opady deszczu oraz wiatry. W ostatnich latach pojawiają się trąby powietrzne. Temperatura powietrza może zaszkodzić roślinom jedynie wtedy, kiedy jest zbyt niska. Silne mrozy w zimie potrafią zniszczyć zboża ozime i wieloletnie uprawy, na przykład drzewa owocowe czy winorośl. Pojawiające się wiosną przymrozki mogą przyczynić się do obumarcia roślin, które już zdążyły wykiełkować, wypuścić młode pędy i liście, a także pąki kwiatów. Zjawiska te są szczególnie niebezpieczne dla sadownictwa. Uszkodzone kwiatostany obumierają i nie zachodzi proces zapylenia. Zbiory są wówczas znacznie mniejsze.
Okres wegetacji roślin. W rolnictwie szczególnie ważna jest długość okresu wegetacyjnego, czyli czasu w ciągu roku, w jakim roślina może wzrastać i rozwijać się. Do tego okresu wliczają się wszystkie dni, w których średnia dobowa temperatura powietrza jest większa niż pięć stopni Celsjusza. W Polsce okres wegetacyjny trwa od około stu osiemdziesięciu dni w wyższych partiach gór i na Suwalszczyźnie do dwustu trzydziestu dni w najcieplejszych miejscach Kotlin Podkarpackich i Doliny Odry. Funkcje rolnictwa. Gospodarcza. Dostarcza żywność, paszę dla zwierząt i produkty dla przemysłu. Społeczna. Tworzy miejsca pracy. Przestrzenna. Przekształca naturalny krajobraz w obszary rolnicze. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne odcinki.